Uważaj na tych 10 błędów, bo przez to twoje mięśnie nie będą rosły. Czasami dochodzimy do pewnego momentu, że niby robimy wszystko dobrze, niby ćwiczymy, ale mięśnie, które trenujemy, one po prostu nie chcą rosnąć. I co wtedy? Co wtedy możemy zrobić? Uwaga, teraz patrz na mnie, patrz, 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 patrz na mnie. Mam dla ciebie 10 konkretnych zasad, których musimy przestrzegać, 10 konkretnych błędów, których musimy unikać. I że ludzie zaczną przychodzić do ciebie po porady i zaczną ci się pytać, co takiego robisz, co zmieniłeś w swoim planie, że nagle twoja sylwetka wystrzeliła tak mocno, mocno do góry. Albo zaczną podejrzewać cię, że bierzesz sterydy, czego nie robisz oczywiście, nikt nie bierze sterydów. Miło być o to posądzonym, jeżeli nie bierzesz sterydów i ludzie nagle myślą, że je bierzesz, a to po prostu się okazuje, że to jest twoja ciężka praca, ale także mądre podejście do treningów. Jeżeli ktokolwiek mi się pyta, jak zbudować niesamowitą sylwetkę, to zazwyczaj nie zaczynamy nawet od treningu. Tak, wiem, to dość duże zaskoczenie. Same ćwiczenia nie wystarczą, że nasz biceps nagle zacznie rosnąć albo urosną nam inne partie mięśniowe. To nie Hogwart, to nie Harry Potter, to nie zaklęcia na to, żeby urosły nam jakiekolwiek mięśnie po prostu za rzuceniem jakiegoś dziwnego zaklęcia. Bo jeżeli chcesz zmienić sylwetkę czarodzieja w sylwetkę Boga Piorunów, to nie jest problem treningu, to jest raczej problem diety. I tak zręcznie przechodzimy do zasady albo błędu, który część z nas popełnia, numer 1, czyli białko. Nawet najlepsza ekipa budowlana nie zbuduje ci domu, jeżeli nie ma odpowiednich materiałów. Bez białka, nawet jeżeli dostarczamy dużą ilość kalorii, bez białka nie zbudujemy odpowiedniej ilości mięśni. Bez białka nie damy tego, co mięśnie potrzebują, żeby urosły. Jedyne, co będziemy wtedy zbierać, to tłuszcz. Takim bezpiecznym przedziałem, który jest bardzo łatwo zapamiętać i działa dla 90% z nas, to po prostu jest 2 gramy białka na kilogram masy ciała. Czyli tyle, ile ważysz, razy 2 i tyle białka, tyle gram białka każdego dnia po prostu musimy przyjmować każdego dnia, żeby dać odpowiedni budulec swoim mięśniom. Są tutaj pewne niuanse odnośnie tego, ile bierzemy na redukcji białka, ile mamy na masie, ile mamy na utrzymaniu. Są pewne niuanse. Natomiast te 2 gramy białka na kilogram masy ciała to jest taki bezpieczny cel, w który możemy mierzyć każdego dnia. Zanim przejdziemy do kolejnego punktu, koniecznie kliknij ten magiczny przycisk subskrypcji, bo będę dzielił się z Tobą konkretną wiedzą, jeżeli chodzi o treningi, a także konkretnymi ćwiczeniami. Lecimy dalej. Numer 2. Jeżeli zależy nam na zbudowaniu mięśni, to błędem, który często popełniamy, to jest po prostu jedzenie zbyt małej ilości kalorii. I teraz uwaga, nieważne co Ci pokaże internet i kalkulatory Twojego zapotrzebowania kalorycznego, nieważne ile Ci pokaże aplikacja, to jest dobry punkt startowy, ale to nadal jest taki trochę strzał w ciemno, to nie jest idealnie obliczone zapotrzebowanie dla Ciebie. Tam jest po prostu algorytm, który mniej więcej Ci pokaże, w jaką kalorykę możemy celować. I uwaga, jeżeli apka Ci pokazała ileś kalorii, żeby przybierać na masie mięśniowej, no to Przyjmujemy te kalorie każdego dnia. I jeżeli po tygodniu, po 2 tygodniach twoja waga stoi w miejscu, nic się tam absolutnie nie zmienia, to jesz zbyt mało kalorii. Ale z drugiej strony, jeżeli po 2 tygodniach widzisz, że przybrałeś mniej więcej pół kilograma lub kilogram masy ciała, mniej więcej w tym zakresie, to jest bardzo dobry poziom, jeżeli chodzi o przybieranie masy mięśniowej. I tego będziemy się trzymać wtedy aż do momentu, kiedy osiągniesz swój cel. 1 kilogram na 2 tygodnie na plus to jest bardzo ok. Z kolei, jeżeli zauważysz już po tygodniu, że przybrałeś 1 kilogram na swojej wadze, to już jest zbyt dużo. Dlatego, że tak, tam też urosły mięśnie, ale większa część tego kilograma przez tydzień to jest raczej tłuszcz. A jak już się trzymamy naszego Boga piorunów, to Avengersi mają naprawdę duże wymagania, jeżeli chodzi o sylwetki, więc nie chcielibyśmy przybierać zbyt dużo tłuszczu. Dlatego patrzymy na to w 3 sposoby. Pierwszy, jeżeli jem, a powinienem tyć, ale moja waga stoi w miejscu, dodaję troszeczkę kalorii. Jeżeli z drugiej strony jem i przybieram 1 kg na takie 2 tygodnie, może nawet 3 tygodnie, to jest ok, wtedy wiesz, że jesz odpowiednio. Kolejna rzecz, jeżeli jem i już po tygodniu widzę kilogram na swojej wadze, zbyt dużo tłuszczu na niewielką ilość mięśni, troszeczkę zmniejszamy kalorie, ale też nie jakoś specjalnie dużo. Numer 3. Teraz przechodzimy do treningu. Pierwsze co, zwracamy uwagę, czy Twój trening jest wykonywany dobrą techniką. Bo jeżeli na przykład machasz całym ciałem przy unoszeniu hantli na boki, to tak, na papierku to jest ćwiczenie na boczny akton. Ale tak w sumie, co tak tam naprawdę ćwiczymy? Barki trochę dostają, ale głównie męczymy całe ciało, bo to robi się z tego bardziej cardio, ale za cholerę to nie jest ćwiczenie dedykowane na boczny akton. Pierwsze, co zwracamy uwagę na treningu, to dobra technika. Kontrolujesz ciężar w fazie opuszczania. Kontrolujesz swoją pozycję ciała podczas fazy unoszenia. Nie oszukujesz. Pracujesz w pełnym zakresie ruchu. Wtedy i tylko wtedy możemy powiedzieć, że technika jest ok. Czwarty punkt. Praca blisko upadku mięśniowego. Jeżeli już trenujemy i technika jest ok, ale odkładasz ciężar w sumie nie wiadomo dlaczego i odkładasz ciężar w takim momencie, że w zasadzie nie wiadomo, czy ta seria była dla ciebie wymagająca, czy nie wiadomo, czy twoje mięśnie w ogóle tam miały dużą pracę do przepracowania. To nie tędy droga. Musimy ćwiczyć blisko upadku mięśniowego. I tutaj wchodzimy w powtórzenia w rezerwie. Powtórzenia w rezerwie to jest koncept, który mówi o tym, ile powtórzeń mógłbym jeszcze wykonać po odłożeniu ciężaru. Czyli jeżeli powiedzmy wyciskamy na klatce sztangę na ławeczce prostej.
I mamy jakiś ciężar założony. Wykonuję 10 powtórzeń i odkładam ciężar. No to odkładam ciężar po 10 powtórzeniach tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ja wewnętrznie mam pewność, że zrobiłbym z tym ciężarem jeszcze maksymalnie 3 powtórzenia. Wszystko pomiędzy 0 a 3 powtórzenia w rezerwie to jest ten moment, kiedy chcemy odkładać ciężar. To jest ten moment, w którym chcemy być, bo to jest ten najbardziej hipertroficzny moment, najbardziej hipertroficzna praca wykonana przez Twoje mięśnie, która spowoduje, że Twoje mięśnie zaczną się rozwijać i rozrastać. Generalnie wygląda to trochę tak, jak zaczynamy wyciskać, to zauważalnie ruch w górę już staje się wolniejszy. Każde kolejne powtórzenie staje się cięższe, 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 cięższe. Jak robisz serię, to te pierwsze 5-6 powtórzeń zwykle jest takich raczej lekkich. Zależy, w jakich zakresach jesteśmy, jeżeli chodzi o powtórzenia, no bo jeżeli robisz duży ciężar, 5 powtórzeń, no to wszystkie powtórzenia są ciężkie. Ale jeżeli robimy 10-12 powtórzeń, no to te 6, 7, 8 powtórzeń jest jeszcze w miarę takich lżejszych. Czujemy, że ten ruch jest cały czas płynny, cały czas w tej samej prędkości. 9, 10, 11, 12, tu już zaczynamy zwalniać, tu już wyraźnie widać, że walczymy troszeczkę z tym ciężarem. I to jest ten moment, kiedy nasza seria zaczyna się tak naprawdę liczyć i to jest ten moment, kiedy zauważamy, że zbliżamy się do upadku mięśniowego. Ty po prostu wewnętrznie musisz czuć, że nie dasz rady zrobić więcej niż 2-3 powtórzenia jeszcze i dopiero wtedy odkładamy ciężar. To jest praca blisko upadku mięśniowego, to jest praca, która daje duże korzyści.
Krótki przerywnik, bo z uwagi na to, że w jednym odcinku nie jestem w stanie poruszyć wszystkich kwestii związanych z budowaniem mięśni, to przygotowałem coś specjalnego dla Ciebie. Darmowe wskazówki dietetyczne i treningowe trafiające na Twojego maila. Kliknij w link poniżej, żeby zobaczyć szczegóły, a ja wracam do tematu odcinka.
Piąty punkt. Ile serii wykonujesz na daną partię mięśniową? Jeżeli chcesz rozwinąć, nie utrzymać swój mięsień, ale jeżeli chcesz go rozwinąć, to nie ma, że boli, musimy pracować. Musimy zrobić w granicach minimum 5 do 8 serii na dany mięsień w tygodniu. Niby mało, ale jeżeli zastanawiasz się, dlaczego twoje łydki nie rosną, bo robisz je raz w tygodniu, 4 serie po prostu, żeby odhaczyć, to uwaga, robimy zbyt mało serii. To dziwne, ale żeby twoje mięśnie zaczęły rosnąć, musimy wykonać odpowiednią ilość pracy na ten mięsień, musimy je ćwiczyć. Oczywiście liczba serii też jest zależna od tego, na jakim poziomie zaawansowania jesteśmy. Dla osoby początkującej nawet 3 do 5 serii na daną partię mięśniową jest już wystarczająco. Im jesteśmy bardziej zaawansowani, potrzebujemy tych serii troszeczkę więcej. Szósty punkt. Zbyt mało sesji treningowych w tygodniu. Z wielu badań naukowych, które raz za razem potwierdzają nam te wyniki, że wiemy, że Dużo lepiej sprawdza się trening partii mięśniowej 2 razy w tygodniu niż raz w tygodniu. I jeżeli na przykład ćwiczysz biceps 2 razy w tygodniu, to ja już realnie wiem, że chcesz go rozbudować. Ale jeżeli powiesz mi, że chcesz, żeby twój biceps zaczął rosnąć, ale ćwiczysz go raz w tygodniu, musimy zrobić dla niego troszeczkę więcej miejsca w harmonogramie. Jeżeli chodzi o ogólną liczbę treningów na całe ciało, znowu zależy od poziomu zaawansowania, ale jeżeli jesteśmy na etapie początkującym, 2-3 treningi jest ok. Jeżeli jesteśmy średnio zaawansowani, minimum 4 treningi w tygodniu. Minimum 4 treningi w tygodniu dają możliwość wytrenowania całego ciała minimum każdej partii mięśniowej 2 razy i wtedy dobrze wiemy, że na serio podchodzimy do treningu i rozbudowania swojej sylwetki. Jeżeli jesteś średnio zaawansowany i mocno zależy Ci na rozwoju, minimum 4 treningi. Osoby początkujące 2-3 treningi w tygodniu jest ok. Siódmy punkt. Brak regularności to jest największy morderca Twoich przyrostów. Jeśli odpuszczasz co któryś trening albo co któryś cały tydzień, to nic dziwnego, że nie możesz rozbudować swoich mięśni tak jak chcesz. Jeżeli zależy Ci mocno na sylwetce, nie możemy wypadać z gry. I tu nie chodzi o to, że nie możemy robić deloadów. Deloady są jak najbardziej potrzebne. Tu chodzi o to, że jak masz mezocykl, czyli powiedzmy 8 tygodni zaplanowanych treningów i trzeci tydzień, piąty tydzień Ci wypada, bo coś tam i nie zrobisz tych tygodni treningów, no to realnie nie chodzisz regularnie na siłownię. Nie można analizować treningów, nie można analizować progresu i efektów, jeżeli nie mamy co analizować. Musimy robić treningi, musimy być regularni. Regularność wygrywa zawsze z wszystkim, jeżeli chodzi o trening. Ósmy punkt. Przetrenowanie, czyli drugie spektrum. Za mocno się starasz, za dużo ćwiczysz. Ale kiedy tak naprawdę wiemy, że jest tego za dużo? Kiedy ćwiczysz mocno, włącza się tryb beast mode, bestia, YOLO. Ćwiczysz 4, 6, 7 razy w tygodniu. Jesteś cały czas zmęczony. Nienawidzisz już siłowni ani treningu. Robisz za dużo, twoje mięśnie się nie regenerują i cały czas czujesz, że nie ma w nich zbytnio siły. To jest moment, że robimy deload. Jak wrócisz na siłownię po deloadzie, odejmujemy gdzieniegdzie kilka serii. Wtedy możesz zobaczyć dużo lepsze efekty, bo mięśnie, uwaga, rosną, kiedy się regenerują. Podczas treningu dostarczamy bodziec, ale to, co robimy wokół treningu, ma ogromne znaczenie, w tym także regeneracja i odpoczynek. I kiedy wiemy, że odejmujemy serię? Jeżeli ćwiczysz klatkę poniedziałek, czwartek, w poniedziałek robisz jakąś klatkę, w czwartek przychodzisz na trening i jeszcze czujesz, że mam zakwasy, ona jest słaba wewnętrznie, no to to jest sygnał, że w poniedziałek powinniśmy zmniejszyć przynajmniej jedną, dwie serie, jeżeli chodzi o klatkę, tak żeby na czwartek się zregenerować i zaatakować ją w pełni sił i zrobić odpowiedni jakościowo trening klatki piersiowej wtedy. Numer 9. Brak deloadu. Tak naprawdę to jest kwestia bardzo indywidualna. Deload może wypadać Co 6 tygodni, co 7, 8, 9, 10 tygodni, nawet w zależności od tego, jak ciężko ćwiczymy, jaki mamy plan i jak nasz organizm reaguje na trening. Tutaj koniecznie musisz zwracać uwagę na to, jak się czujesz, czy progresujesz co trening, bo jeżeli już dotykamy ściany i nie możemy sprogresować i jedyne co możemy zrobić, to tyle samo serii, tyle samo powtórzeń, tyle samo ciężaru, co w zeszłym tygodniu, to jest dobry sygnał, że w przyszłym tygodniu powinniśmy zrobić deload. Deload pozwala nam zregenerować się, zminimalizować ryzyko kontuzji i pozwoli nam wrócić do gry, wrócić na siłownię, przebić tą ścianę, której wcześniej nie mogliśmy przebić. Deload jest bardzo ważnym narzędziem, którego nie powinniśmy odpuszczać. Numer 10. Zbyt mało wariantów ćwiczeń. I uwaga, nie musisz trzymać się kurczowo ćwiczeń, które ktoś kiedyś powiedział, że są najlepsze. Ćwiczysz na przykład wyciskanie sztangi na ławeczce prostej od lat, ale od miesięcy nie czujesz już tej pompy, nie czujesz, że możesz progresować, nie czujesz, że ta siła cały czas idzie do przodu. Łokcie bolą, barki też zaczynają doskwierać. Klatka pompuje się średnio i już raczej tak nie rośnie. To uwaga, to jest moment, kiedy to ćwiczenie możemy pożegnać na jakiś czas. Rotowanie ćwiczeniami w planie treningowym jest bardzo istotne, zwłaszcza kiedy ćwiczenie przestaje na nas działać. Musimy je wtedy wyrzucić z planu, zastąpić je zupełnie innym ćwiczeniem, ale też na tą partię mięśniową. Na przykład wyciskanie na ławeczce prostej możemy zmienić na wyciskanie na ławeczkę skośną, albo możemy zmienić na wyciskanie maszyną Smith, albo maszyną chest press. To są nadal te same ruchy, jeżeli chodzi o wyciskanie, ale jest zupełnie inny bodziec dla twojego mięśnia. Jest zupełnie inna sensacja, nowa sensacja, nowy bodziec. Jest ten efekt świeżości, twoja klatka będzie bardzo spompowana, twoja klatka będzie miała niesamowity zakwas na następny dzień, bo będzie po nowym ćwiczeniu i zaczniesz progresować na tym ćwiczeniu, będziesz widzieć realne efekty. A kiedy znowu, powiedzmy, ten chest press, ta maszyna chest press stanie się lekko taka średnia dla ciebie, wracamy do ławeczki prostej i po tym odpoczynku od ławeczki prostej wrócisz sobie do niej i tutaj znowu będzie niesamowity progres. To będzie dla ciebie jak nowe ćwiczenie, jak zupełnie nowy bodziec i klatka będzie wtedy miała niesamowite uczucia, jeżeli chodzi o trening. Trochę na tym polega to rotowanie, że patrzymy na konkretne ćwiczenia. Jeżeli któreś przestaje działać, zastępujemy je. Jeżeli na którymś czujemy w ogóle stawy, a nie czujemy mięśnia, zastępujemy je. Ale to nie jest też tak, że cały plan przebudowujemy co 8 tygodni. Nie, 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 nie. Zmieniamy jedno, dwa ćwiczenia, na które czujemy najmniej. Rotujemy je co jakiś czas. Rotujemy te ćwiczenia, które przestają działać. Normalnie jedno ćwiczenie możemy wykonywać nawet pół roku czy dłużej, bo możemy na nim progresować. Jak przestaniemy progresować, tu możemy zacząć się zastanawiać nad tym, Czy chcemy zmienić to ćwiczenie i czy powinniśmy je zmienić. Jeżeli czujemy znowu bóle gdzieś tam w łokciach czy w jakichś stawach, w zależności od tego, na jaką partię mięśniową, jeżeli nie czujemy pompy, jeżeli czujemy średnie zakwasy i nie czujemy w ogóle efektów, nie widzimy efektów, to jest sygnał, że możemy to ćwiczenie zastąpić jakimś innym. A jeżeli zastanawiasz się, jak zbudować swój plan treningowy, co tak naprawdę powinieneś brać pod uwagę, żeby stworzyć plan treningowy konkretnie pod ciebie i żeby mieć z tego jak najlepsze korzyści, jeżeli chodzi o twoją sylwetkę. Kliknij w tą miniaturkę tutaj, tam tłumaczę dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi. Do zobaczenia.